Dzień dobry, witam Was. Nazywam się Emil Dąbrowski i chciałbym pokazać Wam niesamowitą technologię. Wraz z firmą Google i firmą Devoteam wdrożyliśmy tę technologię w kilku szkołach w Polsce i w około 90% szkół w Skandynawii. Rozwiązanie jest niesamowite. Znacząco ułatwi Wam pracę, pozwoli działać także w takich przypadkach, gdy obecność uczniów czy obecność nauczycieli nie będzie możliwa w szkole. Czy to rozwiązanie jest trudne? Nie. To jest coś, z czego korzystacie już dzisiaj. To jest Gmail, to jest dysk, to są wideokonferencje i kilka narzędzi, które pozwalają stworzyć wirtualną klasę bądź wirtualną szkołę. Ile to kosztuje? Pewnie się nad tym zastanawiacie. Wyobraźcie sobie, że nie kosztuje to nic. Zero. Macie prawo z tego korzystać pod dwoma warunkami. Po pierwsze, mieć status organizacji non-profit, co wszystkie szkoły publiczne w Polsce mają, a po drugie, być instytucją edukacyjną akredytowaną przez Ministerstwo Edukacji. Nic więcej nie potrzebujecie. Możecie przystąpić do procesu rejestracji, zostaniecie pozytywnie zweryfikowani i będziecie mogli z tego systemu korzystać. Pomyślicie, potrzebujemy jakiegoś specyficznego sprzętu. Nic z tych rzeczy. Wystarczy Wam komputer, który macie pewnie w szkole. Wystarczy Wam kamera, którą też macie, i mikrofon w komputerze, który też prawdopodobnie macie. Do tego potrzebny jest jeszcze internet. Większość szkół, jak nie wszystkie, dzisiaj w Polsce posiadają łącze internetowe, które możemy wykorzystać w tym wypadku. Jeżeli chcielibyście prowadzić lekcje nie bezpośrednio ze szkoły, ale na przykład z domu, nie ma żadnego problemu. Znowu wystarczy komputer wyposażony w kamerę i mikrofon. I oczywiście dostęp do internetu. Nie ma żadnego problemu, nie ma żadnych barier związanych z tym, w jaki sposób prowadzić lekcje. Podobnie uczniowie. Wystarczy, że będą posiadali komputer, mikrofon i kamerę i dostęp do internetu. Zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu, w którym pokażę Wam, w jaki sposób przeprowadzić proces rejestracji, który jest niezwykle prosty. Dziękuję bardzo.